Nie wybieraj w życiu tylko i wyłącznie tego, co łatwe, bo to oznacza, że to już znasz, że tam niewiele się już w twoim życiu właściwie zmieni, ani zdarzy. Wybór natomiast trudu będzie znakiem, że odważyłeś się sięgnąć po nowe. Trud bywa często zresztą takim wyrazem potrzeby rezygnacji z cierpienia, który jest efektem braku wysiłku tam, gdzie jest on konieczny do zrealizowania jakichś ważnych potrzeb. To kluczowa w kontekście też poczucia sensu życia decyzja, aby pójść za tym, co ma dla nas jakieś znaczenie, czyli za wysiłkiem, trudem, który nierozerwalnie związany będzie z jakąś zmianą i satysfakcją. Jak na przykład wtedy, kiedy zdobywasz jakiś górski szczyt. Cierpienie natomiast jest bezużytecznym ciężarem życia, zbyt długim tkwieniem po stronie mroku, bezsilności. Wybór trudu życia, choć pozornie wydaje się trudne, jest wzięciem odpowiedzialności za siebie ze względu na rozwijane w sobie uczucie zaufania, jakiejś wiary w to, że przyniesie nam to korzyść. A wybór cierpienia to także decyzja, zgoda jakby na bezsilność i przytłoczenie takim życiowym lękiem przed odpowiedzialnością za siebie. Co pozornie wydaje się łatwiejsze, ale z czasem jest trudne do zniesienia. Życie zbyt łatwe łatwo może nas doprowadzić do poczucia, że jest ono miałkie, że prawdziwe życiowe skarby są czymś dla nas nieosiągalnym, z powodu czego jest nam coraz trudniej. Podejmowanie natomiast wyzwań czyni nasze życie właściwie bogatym we wszystko, czego w tym życiu potrzebujemy, czyniąc go z czasem, paradoksalnie, coraz łatwiejszym.